I miejsce pierwsze w rankingu Państwowych Wyższych Szkół Zawodowych. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Prezydenta Stanisława Wojciechowskiego w Kaliszu. Dyplom odbierze jego magnificencja rektor, pan profesor Jan Hajda.
Muszę Państwu przyznać się, że jak zwykle jestem wzruszony, tym bardziej, że po raz dziewiąty jestem i odbieram taki dyplom. Także przyzwyczaiłem ja siebie i wszystkich przyjaciół, że wygrywamy corocznie. A to zasługa jest oczywiście wszystkich nauczycieli i studentów. Mamy dobrych studentów i oni zasługują na wyróżnienie, jak również pracowników. Postaramy się, żeby w szkole się dobrze wiodło, dobrze się kształciło. Zorganizowaliśmy takiego się na skalę europejską laboratoria badawcze i w tej chwili właściwie głównym celem jest prowadzenie badań naukowych i wydawanie czasopism międzynarodowych. Dziękuję serdecznie.
To były najlepsze państwowe wyższe szkoły zawodowe. A teraz poznamy.
Pozostaje mi pogratulować, no bo widać wyraźnie, że wśród państwowych wyższych szkół zawodowych ta jest zawsze najlepsza. No, czyli powiedziałabym, nie w tej konkurencji na pewno się nie opóźniacie, a w ogóle cieszą wszelkie sukcesy tego typu szkół, dlatego, bo one jakby zaczynały z takim jakimś garbem. One nie do końca były doceniane przez środowisko, a okazuje się, że to była jedna z najlepszych naszych inwestycji, ponieważ one są bardzo blisko społeczeństwa, bardzo blisko władz regionu, bardzo blisko przedsiębiorców, w związku z tym i akurat wasza szkoła wykorzystuje wszystkie te okoliczności, no po to, żeby się rozwijać, żeby uczyć tych ludzi, którzy znajdą pracę na miejscu. I myślę, że to jest bardzo pożyteczne i taki, powiedziałam, pożytek dla wszystkich, ale przede wszystkim dla regionów, a te szkoły mają służyć regionowi. Także wydaje się, że wy wykorzystujecie wszystkie nadarzające się okoliczności i dobrze rozumiecie to proste prawidło, że no, szkoła musi być związana albo z celem działania jakiejś korporacji, instytucji, albo właśnie z regionem. I tutaj się wpisuje w te cele znakomicie. Mam nadzieję, że będziecie potrafili też sięgnąć po europejskie pieniądze, no, które właśnie z tej symbiozy między regionem a szkołą będą dostępne.
Panie profesorze, jak postrzega pan dziewiąte już z kolei zwycięstwo Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Kaliszu w rankingu Perspektyw?
Postrzegać można tylko zamieniając to postrzeganie na gratulacje. To znaczy pewno należy współczuć innym szkołom, że nie mogą się przedrzeć, że nie dość skutecznie podglądają to, co się dzieje w Kaliszu, że mogą skutecznie walczyć o to pierwsze miejsce, ale myślę, że to znakomicie, to znaczy, że po raz kolejny potwierdza ta uczelnia swoje miejsce na tle szkół zawodowych. To, że rozwija również i badania naukowe, i że wyposaża swoje laboratoria i że bardzo blisko współpracuje z przemysłem, to są chyba te atuty, które dzisiaj decydują o tym, że i studentów macie państwo i że zajmujecie tak dobre miejsce w rankingu, czego wam serdecznie gratuluję.